Bezsensownie, o kurde. Jak zblokowałem to? Nie wierzę. Patrzcie jeszcze jaki flick. Proszę, wejdź. Spróbuję tą bramkę strzelić. <gasps> Prawie. Jest! Nie, jak to wyjął! Ejoła, tanie przedmioty w Rocket League. Z kodem THUNI 6% taniej. Cześć, z tej strony thuni. W dzisiejszym filmie będziemy grali dwójeczki, ale mam dla was takie jeszcze szybkie ogłoszenie. Zrobiłem kanał na Discordzie, gdzie możecie przesyłać swoje presety z BakkesModa, gdzie będziecie właśnie mogli ubrać mojego Octane'a, więc sobie tutaj przejdźmy od razu do pierwszego presetu, który tutaj dostałem. Jest to właśnie preset od Kapiego, więc tutaj ja wam od razu pokażę, jak sobie taki preset zrobić. Tutaj sobie ubieracie swoje autko, tutaj macie decale, kółeczka, boosty i tak dalej. Klikacie potem copy i wtedy tam na kanał wklejacie to razem ze zdjęciem, jak to autko ma wyglądać. Więc ja sobie tutaj kliknę load. Tutaj mam ten kodzik. Jak widzicie, tutaj mam już autko załadowane, więc sobie je zobaczmy. To jest taki dosyć podobny design do mojego, z tym, że tutaj widzę, że jest trochę jaśniejszy. No jest tutaj biały oktan, a zobaczymy jeszcze autko pomarańczowe. Pomarańczowe autko też biały oktan i tutaj też bardzo podobnie do tego mojego podstawowego decalu. Więc sobie dzisiaj takim autkiem zagramy. Myślę, że będzie to takie fajne urozmaicenie do gierek, więc też zachęcam do wzięcia udziału w zabawie. Nie wiem czemu, ale tutaj mi biały oktan nie wyszedł, w sensie, że nie mam białego Octane'a. Nie mam pojęcia czemu. Się chyba coś baguje i jeszcze się złożyło, że mam takie same kolorki. Chyba że to z BakkesModa mi coś przestało działać. Już muszę zaraz sprawdzić to. Ale nie, widzę, że to jest ten preset z BakkesModa. Po tym, że mam traila innego. Zobacz, takie niebieskie i boost taki jest czerwony. Zobaczcie, no to jest taki boost czerwony. To jest po prostu ten z BakkesModa, tylko to jest jakiś bug chyba, że nie mam białego tego autka. On to wywali. Dobra, on tego nie trafił, on będzie miał tutaj piłeczkę fajną. Powinien tutaj sobie pojechać. Jest. O, czyżby to będzie to? Tak jest, ale to porobił, ładnie. Standardowo niech lewo sobie jedzie. Też ja czasami wolę sobie sam pojechać, dla pewności. Dobra, zobaczmy. Ja do tego wylecę, żeby tam nie miał za dużo miejsca. I teraz... Dobra, on to aż tak wybił. O nie, kto idzie w naszą bramę? Nie wierzę, ale nieszczęście. Spinczowali razem. Wow. No, szansa? Ale zawali. Nie, naprawdę? Ej, to naprawdę mam jakieś nieszczęście okropne w tym meczu. Jak takie coś nie siada. Dobra, ja sobie z tyłu zostanę. Dobra. Demo? Jest demo. On z tego nic nie zrobi. Totalnie nic z tego nie zrobi. Może do mnie to podać.
Dobra. Ja sobie to zchase'uję jeszcze. O, pięknie, jeszcze go zdemowałem. I teraz opena ma tak naprawdę. Czy to trafił? Tak jest, no i elegancko, widzicie? Demowanie opłaca się. Demowanie to styl życia. Okej, czekam sobie z tyłu. Zobaczmy. Nie na raz, pamiętajcie, o. Dobra, wybiłem to, przynajmniej poszło tak fajnie na ich stronę. I teraz zostaję sobie z tyłu, niech on sobie tam wyjedzie na spokojnie. Okej, i czekam. Teraz sobie wyjadę, na backboard dodam, czy tam gdzieś w ich bramkę. Może nawet wejdzie w bramkę? Nie, jest przy słupku. Teraz ma szansę wyjechać, dobra. I w dół. Tak jest, właśnie tego oczekiwałem. To jest strasznie dobra taktyka, żeby walnąć w sufit albo właśnie w górę w takiej sytuacji. No i fajnie, mamy pierwszy meczek wygrany. Dobra, ogólnie obczaję, o co chodzi z tym białym Octane'em, więc to jest tak, że tutaj Kapi dał białego Octane'a tylko do niebieskiej drużyny, a tam musiało mi się jakoś przez jakiś błąd pokazywać w pomarańczowej drużynie, że jest biały Octane, bo sprawdziłem tam w ustawieniach, że po prostu tam jest wybrany zwykły Octane, nie biały, więc po prostu tam w menu się coś zbagowało. Nie no, nie wierzę w to. No ale więc ogólnie tam jednak był błąd w menu, nie w grze samej. Więc wszystko git. I boomer do mnie? Dobra. Muszę to wywalić, tak? Może nawet strzelę z tego? O, jest gol, jest gol, musi. Tak jest, weszło. Już widziałem tego na plecach, nie? I mi tam wjeżdżał. Dobrze, że ten podjechał, bo jakby nie podjechał, to pewnie by to wybronił. Dobra, spróbujmy. O, fajny kick-off. Sobie pojadę po tego buścika. On powinien to zgarnąć. Ładnie. Sobie stoję na dalszym słupku. Dobra, i ładnie to zbił. Jeszcze demo spróbuję. Demo nie wyjdzie mi tym razem. Dobra, teraz jest niebezpieczna sytuacja, bo się wylałem. No niestety. Tutaj trochę nie doceniłem jego umiejętności. Nie myślałem, że nie doleci. Dobra, od razu. Dobra, proszę powiedz, że siądzie nie siadło. No naprawdę. Ta gra mnie nie kocha. O, Flickens? Jest, ładnie. Dobra, przynajmniej on tu coś tam ogarnia, bo ja tutaj walę po słupkach. Tutaj fake. I tutaj flick, ładnie, porobił ich. Okej, teraz spróbuję w sufit, albo może do niego. <laughs> Dobra, nieważne. W ogóle dwie sprzeczne ze sobą informacje. <laughs> Ale jako tako wyszło coś tam. Ja nie mam boosta, więc on to musi wziąć. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Dobra, ładnie, z tyłem jeździ. Ja to wywalę do przodu. Możliwe, że będzie miał ciężko. No, trochę ciężko miał. Jeszcze tak zrobię i tutaj muszę się od razu wrócić. Dobra, na szczęście udało mi się do tego zdążyć, ale jeszcze nie koniec. Dobra. Dobra, niestety tego już nie dosięgnę, bo nie miałem boosta. Dobra.
Oj, złapałem go. Złapałem. Jeszcze tutaj. A, dobra, jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Aż to pięknie strzelił. Dobra, let's go. Od razu wywalę to. O tak o. Dobra. Może to w sumie jednak głupie było, ale pomyślałem, że może lepiej coś zrobić będzie w tej sytuacji. O, możliwe, że będzie miał ciężko. Ale trafił, dobra. Ja zabiorę sobie tego boosta i cofam. On powinien to mieć, dobra. Nie zdążę. O, walnął tam aż na daleki słupek. A szkoda, że mu tak odegrał to. No, po prostu wykorzystał, że daleko byłem. Blokuję go. O nie! O nie, kurde, ale blisko było. Dobra. Ja tutaj plan taki, że boost i pinch jednocześnie. Dobra, może być. I teraz jeszcze przebić go. I od razu tutaj lecę na niego. Dobra, ma szansę teraz. Kurde, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę, dobra. <laughs> Ale to byłby hit, jakbym to trafił. Nie, ja w ogóle bramki nawet nie widziałem, w którą stronę jest. Dobra. Wybiję to po prostu tak i będę się cofał. A myślę, że lepiej to było wybić niż zostawiać tak bezsensownie. O kurde. Jak zblokowałem to! Nie wierzę. Patrzcie jeszcze jaki flick. Proszę, wejdź. Proszę. Co to było? Co to było za zagranie? Ja pierdzielę. O dobra, ładny pas. Dobra, niestety nie trafiłem tego. Jeszcze szansa od ścianki. To bumpik. Wow. Kurde, że walnąłem go jakoś tak tym podwoziem, że ta piłka się nie ruszyła. Lecę do przodu. Powinno wejść. Tak jest. Mocny strzał. Nie zdąży do tego. Już tam mało brakowało, żeby to wyjął, ale jednak trochę zabrakło. Jeszcze minuta meczu zostało. O kurde. To nie był najlepszy kick-off, bo boostów nie zebrałem. Jeszcze jednego to tam pół biedy, ale dwóch to słabo. O kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Musi to zrobić. Dobra, ładnie. Ładnie to <laughs> zrobił. Dobra, podanko takie wyszło. Szybka kontra i lecimy z nimi, no. Ja sobie będę próbował, ale nie zdążyłem. Dobra, tylko żeby to wybił. Dobra, ładnie. Teraz jest szansa jeszcze, że strzeli gola. Tak jest, mamy kolejnego gola, więc tutaj już meczek mamy wygrany, więc też mega fajnie. Dobra, oni się tutaj widzę nie poddają, dzielnie walczą. Albo nie wiem, sobie pawczą, <laughs> walczą, awczą. No w każdym razie meczek mamy wygrany. I oto mamy trzeci mecz. Okej, on mi pozwolił tutaj pojechać, więc ja sobie do tego pojadę. Spróbujemy ze speed flipa to porobić. Dobra, przyszedł kick-off dosyć średni, aczkolwiek mam nadzieję, że da radę. Nie dał rady, kurde. Ale to też trochę my bad, bo ja zrobiłem takiego kick-offa słabego. Też ty, fajnie jakby to mi tak odegrał tam do rogu, bym to sobie wziął, ale chyba nie pomyślał, więc szkoda. No, a szkoda, że go tam nie ma. O, było tak naprawdę open środek.
Dobra, trochę jest risky ogólnie, żeby tak podjeżdżać, więc nie podjeżdżałem. Dobra, jest. Musi być gol. <laughs> Nie no, co się dzieje w tych meczach, to jest jakaś parodia, naprawdę, nie wiem o co chodzi. Znowu tyłem jakoś tak zagrałem dziwnie i znowu mamy gola. No ale spoko, no. <laughs> Co mam powiedzieć. Dobra, on mu oddał, chociaż nie wiem czemu on nie podjechał do niego od razu i mamy gola niestety. Powinien tutaj podjechać od razu. Czy on to będzie miał? Ma to. Do przodu wywalę to tak, jakoś żeby było bezpiecznie przynajmniej. Okej, on ma próbę strzału, czy to wejdzie? Wow, jak się odbiło. Dobra, udało mi się to wyblokować. Jakimś cudem. Dobra, o nie, nie porobiłem go tym. A to było tak słabe. Nie wiem, co ja sobie myślałem, robiąc to. Da mi boosta? Dobra, dało mi boosta wziąć. Spróbuję to w bramkę strzelić. <gasps> Prawie! Jest! Nie, jak to wyjął! Jakie akcje! Do niego? Dobra, widzę, że tam jest. Mógł sobie po ściance pojechać, byłoby lepiej. Lecę do tego od razu? Tak jest i łatwy reboundzik, proszę państwa. Nie wiem, co jest takiego w tym presecie, ale muszę wam powiedzieć, że mi się jakoś dobrze gra na nim. Nie wiem, czuję się jakiś taki lepszy, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Więc może po prostu powinienem kupić białego Octane'a, kto wie. <laughs> On to wywali, tak jest. Bumpik. What? Jak to? Jak to poszło tak? Dobra, jeszcze takie fajne wybicie mi wyszło. Okej, tam jakieś zamieszanie. On tyłem jest. No i mamy gola, tak jest, ładnie. Tutaj się powylewali w ogóle. Ten z tyłem stoi. Dobra, ja sobie tak wezmę to. Jakiegoś slingshota może. Dobra, on to wybił, ale przynajmniej jednego przebiłem. Serio, że żadnego boosta nie podniosłem? Ja to mam z tymi boostami, także jadę sobie przez całe boisko, nic nie podniosę. Boże, jeszcze mu podał to. Już to gol będzie, no ja nie mam, zero boosta miałem. Głupio strasznie mu to podał, patrzcie. Podał mu i on miał tak naprawdę 1 na 1 na Tuniego, który nie ma zupełnie nic boosta. Powinien to wziąć, to nie jest ciężkie. Ła, co tu się wydarzyło? Dobra, to był najgorszy strzał, jaki kiedykolwiek miałem w życiu chyba. Dobra, tak agresywnie coś oni grają. Ale to nawet lepiej dla nas.
Sięgnę tak już szczupkiem auta. Demo? Nie udało mi się demo, wracam się. Bo wiecie co? Złampuję go po prostu. A to było bardzo dobre zagranie. I teraz ma opena? Tak jest! Nie no, zobaczcie, jak te bumpy mają w ogóle znaczenie, nie? Jak one robią strasznie tę grę. Teraz tak naprawdę tylko na czas zagrać. Ok. Demo tylko. No i fajnie, mamy trzeci meczyk wygrany, więc bardzo fajnie. Meczyki wyszły bardzo fajnie, więc jestem zadowolony. Jeśli chcecie, żebym zagrał waszym presetem, no to tam na specjalnym kanale Discord też dawajcie linki do swoich presetów. Dajcie znać, czy film wam się podobał, subskrybujcie po więcej. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie do końca i do następnego, cześć!